Hej, cześć, witajcie, z tej strony Czub i 7 Maras 7 stoi obok mnie. Powiedz, halo, słyszysz? Słyszysz?
Halo, słyszysz?
No, słyszysz mnie.
Tak, słyszę cię. Tak.
Nagramy trzeci odcinek, nie?
Idziemy.
Dlaczego teraz on ma tą samą postać co ja, nie? W ogóle tego, no.
No bo na początku mieliśmy grać tak, że ja będę krasnoludem, a on będzie wojownikiem, ale
Cicho. Odbieram misję.
Ja mam wszystkie misje zabrane.
No dobra, no to idziemy. Chodź.
Idziemy. Daj, dodam cię do grupy, jak wejdziesz.
No, ładuje się, ładuje się. Bam, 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 bam.
Idziesz.
Bam, bam, bam.
O, weź od niego questa i szósty poziom.
No. Jakiego questa? Aha, od tego. No, koń mnie blokuje. A dobra, wziąłem. Bum, jej, jak super.
Zaproszę.
O, mam nowy kon, nowy atak.
Jak się zaprasza? Ej, dobra, ja cię muszę zaprosić jakoś, tylko jak to się robiło. O, dobra, mam cię.
Masz?
Zaproś do grupy. Dodaj do listy znajomych. Dodaj do grupy. Dobra, wysłałem. Dobra, mamy grupę. Mamy grupę. Ej. No, jesteśmy.
Doszłem. Jesteś?
No i idziemy expić. Zrobić te wszystkie questy, które mamy.
25 potworków. A one idą, jak ty zabijesz i ja zabiję, to idą na dwóch?
Tak? Tak.
Tak. O, no to spoko, nie?
No co, no jesteśmy w grupie. Gramy krasnoludami, bo to jest dobre kombo. Krasnoludzi są po prostu bardzo dobrzy. Z tymi działkami w ogóle będziemy szybko bossy zbijać.
No ej, czemu ten mak się tu kręci?
Będzie nam bardzo łatwo grać po prostu. Tylko działka będziemy stawiać, co? Ej, ja już widzę tego bossa na 25 level, wiesz? To będzie easy.
No kurde, ej, dlaczego te postacie są takie mocne? Ja tu wszystkich mam z hita i wklikam na kogoś parę razy, nie? To jest słabo, bo ja...
To są początki.
Jery QW.
Ja zbieram tu wszystko.
Ja już skończyłem.
Co skończyłeś?
<laughs> Guesta, ty też.
Nie wiem jakiego, bo jest pełno questów.
Co? Ile ty ich masz? Ja mam dwa. Trzy. Podpalić 5 tych wież.
Ja też mam 3.
Dobra, bierzemy. O kurde, laga mam. No nie, to nie był lag, tylko zaciąłem się.
A właśnie, jakiś ktoś, chyba jakaś dziewczyna, nie? Pisała w komentarzu, że no bez jaj ludzie, no. Dobra, zaraz po to pójdę. Pisała w komentarzu, że mogę założyć tą tarczę i tamten pistolet na jedną rękę i będzie lepiej, ponieważ będą mi zadawali mniejszy damage, a ja będę walił szybciej. A więc teraz wam coś pokażę. To tak nie działa, zobaczcie, najadę sobie na ten pistolet o 16:30. A nie, sorry. No przestańcie. Dobra, zaraz.
Nie, no bo Kamil, nie zrozumiałeś tego, to chodzi o to, że masz 50% na blok, jak zablokujesz, to odejmują ci mniej.
No wiem o tym, ale wiesz, że możesz sobie pojechać na takie obrażenia na sekundę, nie? I ta broń, którą by mógł założyć, czyli ten pojedynczy pistolet,
Ale szybkość ataku jest ważniejsza w tej grze. Bo jeśli szybciej atakujesz, to masz większe prawdopodobieństwo, że kogoś uderzysz. To chodzi, że to pod PvP jest lepiej. Pod PvP lepiej jest tak grać. Na wojowniku.
no to mam tak...
Ej, na krasnoludzie to możesz sobie grać z dwuręczną, ale na wojowniku trzeba grać z tarczą i z jednoręczną, no. Może się pomyliła. Może chodziło jej o wojownika. Bo na krasnoludzie to polecam ci grać z dwuręczną tam. I na początku, wiesz, bo na początku to by się tak wydaje. Tobie się wydaje, że to jest lepiej, ale później zobaczysz, że to nie jest wcale tak lepiej. Jak ci będą wszyscy bić po milion, to zobaczysz. Ja się znam, uwierz mi. Na 35 poziomie bez tarczy się hardkorowo gra. Dobra, chodź do miasta. Tutaj będziemy mieć kolejne questy. O kurde.
Ale exp.
No ja mam 7. poziom. Prawie.
No, wezmę od niej najpierw.
Dobra, mam 7.
Ja też zaraz. Dobra, mam... Ej, nie mam siódmego.
No bo jeszcze... Aha.
Dlaczego?
Chyba nie odebrałeś jakiegoś questa. Masz wszystko? Tego tutaj przy wyjściu zabrałeś?
Tak.
To chodź dalej. Idziemy robić dalej questy. Oj, majo, majo.
Majo, majo.
Jaką masz siłę bojową?
Co?
Jaką masz siłę bojową?
953.
Co? Gdzie? Tylko? Ja mam 1552.
Levela nie ma. Za level tyle dostaniesz.
No weź czekaj tu.
Czekam za tobą.
Tak, czekaj. Czekaj na Majo. Majo, Majo. Majo, Majo, Majo. Ej, wiesz, ja nie myślałem, że te questy nam pójdą tak szybko.
A? Ej.
Ja myślałem, że te dwa będziemy robić w 10 minut.
Dobra, sorry, pomyliłem się. Wiesz, czemu miałem aż tyle siły bojowej? Bo założyłem esencję, tę niebieską. Nie zakładaj esencji. Zostawiaj sobie je w ekwipunku, tak? Kumasz? Bo jak je zostawiasz w ekwipunku, żeby na bossy mieć. Wiesz, o co chodzi.
A teraz ja mam siłę bojową 1050.
Ale nie zakładaj ich, bo na bossy używaj je tylko.
Ale ja nie używam esencji żadnej.
No, na bossy tylko używaj.
Bo ja teraz mam już czapkę przed chwilą dropnęłem.
Ja dostałem jakieś rękawiczki, jakiś pierścień, jakąś lepszą strzelbę. Ej, na serio jest lepsza. Biorę ją, zielona, ale jest lepsza. Już 14 bije.
Ej, chestplate!
Zielony?
Nie.
Niebieski?
Tak.
No, na pewno.
Na szósty poziom, no zobacz, jak wyglądam.
Jaką masz siłę bojową?
1112.
Jest, jestem lepszy. Jestem lepszy o 10.
No bo masz tą esencję, nie?
Nie, nie mam esencji. Wziąłem, bo ja ją na bossy się używa, a fajnie wyglądasz. Jakby co, to esencja, ta siła bojowa się nie liczy w ogóle. Ona źle mówi, bo każdy powinien się budować pod siebie, tak jak on chce iść w te statystyki, które mu odpowiadają. Ale my będziemy tak jakby mówić sobie siłę bojową. Ten, który ma większą, ten niby jest lepszy. Ale tak naprawdę tak nie jest.
No. <laughs> Dobra, ty to odbierz, bo jak ty to odbierzesz, to mi chyba też się liczy, nie?
Nie, musisz też.
Odbierz to, no. Odebrałeś?
Dobrałem. Szybko przyjdź, bo ja zaraz będę ich bił i ci nie zaliczę kilku.
To poczekaj.
20 nieumarłych trzeba zabić.
Gdzie ty to? Aha, bo my mamy odebrać misję. Aha, ja myślałem, że wiesz, że to jest coś do zrobienia, bo jak na przykład 20...
Tutaj jest ich dużo.
No...
Możemy zaraz iść na bossa jakiegoś. Później zrobi się ciekawie, na razie jest nudno.
Ej, my to musimy kończyć powoli. Chyba zrobimy tylko tego questa i będzie koniec.
Ile masz czas?
9 minut.
9 minut? No to szybko zróbmy go.
Dalej.
My tu w dwóch dropimy, no to ludzie ogarniacie to.
Ja mam 13. Później mówię wam, jak będziemy mieć boss, to będzie tak ciekawie.
A ja mam 14.
My możemy trochę ominąć. Bo możemy ominąć te misje i tak dalej, żeby po prostu szybciej. Dobra, ja mam koniec.
Ja też. No to widzimy się, jak dojdziemy na miejsce, bo może nam się nie zmieścić odcinek.
Dobra, no to ustaw się. To...
Cięcie, cięcie. A więc
Nie, nie mogę. O, dobra.
odebraliśmy ten challenge.
Tak, odebraliśmy.
To jest koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, fapki w górę i w ogóle ten tego sram na to i... Dobra. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
Koniec. Żegnam was. Pozdrawiam i koniec.